Siema, dzisiaj pokażę Wam e, dzisiaj pokażę Wam e, jak wtopić tekst w obrazek. Najpierw wybiorę jakiś obrazek. Może to być obojętnie który. No to dajmy ten. Otwieram za pomocą w programie Pixia. Sobie robię tak. I tu biorę zakładkę maluj. I tu na dole mam tekst. Tu wpisuję, yy, w sumie może być ten napis Pixia. Yy, chwila. Sobie wezmę jakąś yy, czcionkę, jaką by tu... Hmm. Niewyraźna. Mm. Dobra, może być ta. Kolor. Yy, to będzie tu, to może nie wiem, coś wściekły jakiś, dobra, żółty. Od góry, od góry będzie żółty. Ok. Na przykład wstawię, tu może być w sumie, trochę powiększę. I biorę wklej. Teraz wezmę kolor pomarańczowy. Albo dobra, zielony nie. Niebieski. Znowu biorę maluj, tekst i tylko zmieniam tutaj filtr tonujący. Dobra, wstawiam i teraz muszę sobie powiększyć, żebym widziała. Dobra. Mm. Zmieniam wielkość, nakładam. Muszę teraz dopasować. Mm, jeszcze trochę. Dobra, może być. I biorę wklej. Nie wyszło. Dobra. Jeszcze raz. Tak. Ok. Wklej. I jeszcze raz, żeby był kolor żółty, żeby bardziej widoczny. Czyli tak samo i tylko tutaj. Ok. Ja bo nie widzę. Aha, tu. Aha, to jest to, dobra. Bo już mi się mieszają.
Będzie tu i trochę teraz w dół. Dobra, wklej. To mniej więcej wyszło coś takiego. O, właśnie, za, właśnie w ten sposób wtapiam tekst w obrazek. Teraz zapiszę, żeby wam na końcu pokazać. Ok. Dobra. I tak właśnie się wtapia tekst w obrazek. Dzięki za uwagę.